Drodzy, zapraszam do mojej rabkanciapy obczaić sobie nowy zakup. Jak widać, jest to Shine. Jak widać na pajku, standardówka, korby BMX. No i tak. Cena była taka okazyjna, że musiałem go wziąć. Natomiast wiadomo, jest parę rzeczy do roboty, więc ja sobie go teraz już obczaiłem. Co jest do roboty. Więc na przykład widzicie, jest ładnie naprężony łańcuch, nie? Przekręcasz korbką i masz luz. I mówię, kurna, o co w tym chodzi? Sprawdziłem, czy łańcuch nie rozciągnięty, no ale właściciel mówił, że łańcuch nowy. Mówię, okej. Więc może mówię, ośka walnięta, ale tu wszystko, kurczę, elegancko jest scentrowane, nie ma jakiś tam, jest lekko brudny, ale elegancko. <laughs> No i patrzę sobie, że tutaj jest Peacock Dartmoor, który jak wiadomo jest z gównolitu. I zobaczcie, jakie ma wyrobione ząbki. To sprawia, że on w jednym miejscu jest napięty, a w drugim no po prostu jakieś tam szarkwiny, nie? Więc to jest do wywalenia i po prostu kupię sobie jakiś lepszy aluminium. Bo wymiana tego to jest banał. Banał, banał. Oglądałem go sobie też, czy tam jakiś nie ma pęknięć czy coś. Więc jest elegancko. Nowe gripy, ale tutaj już jest ukręcona ta, więc grip trzyma, ale tutaj może wkurzać, więc to będzie do wymiany. Jakaś tam linka, no to to jest wszystko do zrobienia. Małe zarysowania, ale pajk pięknie tam wszystko tłumi. <clears throat> Tylny RockShox też ładnie. Tutaj żadne tulejki, nic nie skręcone. Się bawiłem już pokrętłami, tam wszystko działa. Ten RockShox może trochę mlaskać, ale one tak mają. Więc jakby przy tej cenie, co go zakupiłem, zrobienie nie jest problemem. Jakieś tam otarcie na tym. No, po prostu wam powiem, zimowa cena, strzał w dziesiątkę, musiałem brać, no. No, tak więc części zamawiam. Jak będę wymieniał, to wam pokażę, jak to się robi. Pierwsze usprawnienie. Wziąłem z tą śrubkę, odkręciłem, żeby mieć więcej slaka na linkę. Linka i tak jest krótka, no nie da się tu zrobić więcej niż tam powiedzmy jednego bar spina w lewo, w prawo. Ale śmieszna taka rzecz, że chciałem dokręcić tą śrubkę na maksa i wtedy stery nie działały.
Więc ona tu musi być luźna, albo muszę jakąś zaślepkę ogarnąć. No, ale raczej jest tak długa, że ona się nie wykręci sama z siebie. No, golenki, wszystko ładnie. Oponka. Te Billy Bonkers to oni dawali jakby od nowego roweru, więc nie wiem, czy ten gościu tak mało jeździł, że nie jest jakaś tak na maksa rozjeżdżona ta opona. Nie wiem, będę ją obserwował, bo stara opona to potrafi, nie wiem, na szybko sparcieć. Tutaj nie ma żadnych rzeczy, więc luz. Klocka jeszcze dużo, tarcza niezjechana. Te nakładki to nie było w specyfikacji, więc tutaj do napięcia jest dodatkowy element, z którego można korzystać. Wiadomo, te tasiemki. Tu pewnie jak się ściągnie, to będzie, że tutaj butem jest po rama stegowana i po to są te taśmy. No ale wiadomo, no to jest rower do katowania, nie? Więc ten. Widziałem jeszcze taki element, że tam że jest nierówno usadzona ta odległość. Widzicie, tu mam palca. Tu palec nie wejdzie. Więc korba jest trochę przesunięta w prawą stronę. No i podejrzewam, że tutaj jest ktoś dodał więcej nakładek. No ale też dał dlatego, że kiedyś tam ocierała i też widać takie małe otarcie. Ale nie jest takie głębokie, żeby się tym przejmować. No a tak rama jak rama, nie? Jakieś tam odpryski. Widać, że trochę było jeżdżone w dircie. No i tyle, no. Trzeba będzie go umyć, rozmontować. Tutaj też wytarcie od kabelka. Więc to nie jest nic tam złego. No i na wiosnę nowa zabawka.